Było szalenie ciekawe doświadczenie.
Wcześniej jednak wiele ciekawych rzeczy zrobił w Trójce, wspomina współpracująca przed laty z inżynierem Renata Szewczak, którą Janusz Sidorenko włączył do zespołu wprowadzającego w Trójce technologię stereo.
To był niezwykły przywilej, bo dostawało się płyty gramofonowe, które należało przegrać na taśmę, bo taśma była nośnikiem wiodącym. A to było wielkie wyzwanie, dlatego że każda z firm, która produkowała te płyty, robiła to inną techniką. Te roweczki były niezwykle delikatne przy stereo i jak się dało za duży ciężarek, to potrafiło wyżłobić igła, zniekształcić ten rowek i płyta już była zepsuta. Kochany, to była wielka odpowiedzialność. Rączka się liczyła. <laughs>
Przegrywanie płyt na taśmy w stereo miało przygotować program do ciągłego nadawania w tym systemie. Jednak eksperymentalne audycje stereofoniczne były nadawane już od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, wspomina inżynier Leszek Michniewicz.
Początkowo nadawano dwie godziny dziennie programu stereofonicznego. Opierał się na takiej odzywce na początku audycji.
Kanał lewy, kanał prawy.
Pewno takie jałówki, wycielonki są oczywiście, jak na tarnów jedziesz, to tam są, póki dużo ich tam jest.
To było wielkie wydarzenie.
Paleta
Do tej pory ten sygnał wiele osób zna. Tadeusz Sznuk nagrał swoim głosem, pan inżynier Sidorenko to zrealizował i pan Janusz Nowak ten kanał lewy, puk, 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 kanał prawy, puk, puk, puk.
To z biedy było zrobione, wie pan?
Tadeusz Sznuk.
Ja wtedy pracowałem jako inżynier tu na Myśliwieckiej i współpracowałem z twórcami stereofonii w Polskim Radiu pod wodzą Janusza Sidorenki, inżyniera i gitarzysty znakomitego. Janusz ten test wymyślił, bardzo go dobrze wymyślił, potem wiele stacji go stosowało, no ale trzeba to było nagrać. No, najtaniej było nagrać własnymi siłami, a nie wynajmować zawodowego człowieka. W związku z tym ja to nagrałem. Ot i wszystko. Natomiast potem czasem dzieci na podwórku wołały kanał lewy, kanał prawy.
Kto miał radioodbiornik stereo, mógł słuchać nagrań stereo, a reszta tych mono to było coś gorszego, to była moda, to był szał.
To była popularna pozycja.